Coraz bliżej święta. Dzisiaj następna rutyna. Ćwiczymy się przez naszego całego ciała. Zacznijmy od głowy, później robimy coś dla bark, dla brzuch i tak po kolei aż do stopy, nie? Zaczynamy po prostu z naszym barkiem. Po prostu damy ręce tak na bok. Tutaj czas leci. Damy ręce tak na bok i tak wkręcimy ich tak jakby ręce do góry i wciągniemy teraz nasze ręce do tyłu. Ile tylko damy radę. Prosto siedzieć i ciągnąć do tyłu. Ciągnąć, ciągnąć, ciągnąć. Ręce w tej pozycji. Ciągniemy do tyłu. Jaka taka mała rozgrzewka. I ciągniemy, ciągniemy, ciągniemy. Jeszcze parę sekund wytrzymaj. Jeszcze parę sekund wytrzymaj. Dobra. Teraz damy ręce 45 stopni do góry i dalej ciągniemy do tyłu. Dla osoby, które mają problem z barkiem, to jest po prostu zbawienie. Ciągnąć do tyłu. To może być taki kurcze, bardzo głęboko. Teraz już może nawet trochę tak pieczyć, bo już chwilę jesteśmy w tej pozycji. Ale jeszcze troszeczkę. Jeszcze troszeczkę. Jeszcze troszeczkę. 20 sekund jeszcze wytrzymaj. Inwestycja w siebie. I ciągniemy do tyłu. Jeszcze troszeczkę idzie, jeszcze troszeczkę idzie. Jeszcze troszeczkę. Ręce, nie zapomnieć pozycja ręce w tej pozycji. I jeszcze raz ręce do góry i tak ciągniemy teraz do tyłu. Ręce jak najbliżej. Jak najbliżej. Nie dotykamy. I ciągniemy do tyłu. I ciągniemy do tyłu. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ciąg, ciąg, ciąg. Jeszcze pół minuty. Pół minuty jeszcze. I mamy naszą rozgrzewkę zrobione. I przy okazji bark bardzo się cieszy. Jeszcze 15 sekund. Damy wszystko z siebie. Ciąg, ciąg, ciąg. Jeszcze ciąg. Jeszcze, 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 jeszcze.
Jeszcze 3 sekundy wytrzymaj. Ciąg, ciąg, ciąg. I damy nasze ręce na dół. Pomalutko. Trochę rozruszać to wszystko. Czujesz, jak to było potrzebne. Perfektnie. Następne ćwiczenie będzie dla nas, dla nasz kręgosłup szyjny, dla naszej głowy. Następne ćwiczenie robimy dla nasz kręgosłup szyjny. To jest też to ćwiczenie, które po prostu zawsze zalecam, jeżeli ludzie mają problem z ból głowy, migreny. Ono to po prostu bardzo dużo pomaga. Robimy to w ten sposób. Prawy bark wciągniemy w dół, patrzymy 45 stopni na prawo i lewa ręka, tak środkowy palec idzie do ucho i tak, czas start, ciągniemy naszą głowę do lewe kolana. W ten sposób. Brodę można trochę bliżej klatki dać, wtedy jest jeszcze więcej ciąg. To czuć też natychmiast. I ciągniemy prawy bark w dół i głowa do lewej kolana. I już robimy pierwsze aktywne ćwiczenie dokładnie teraz. Głowa chce do góry, na prawo i do tyłu, ale nie puścimy ani milimetr. Bark w dół, puścić i dalej ciągniemy pasywnie. Dalej, dalej ciągniemy pasywnie. Ciąg, ciąg, ciąg. Prawy bark w dół i głowa do lewej kolana. I druga aktywna. Głowa chce do góry, na prawo i do tyłu. Pełna siła. Na prawo i do tyłu. Pełna siła. Stop. Puścić i dalej rozciągamy. Prosto siedzieć. Bark w dół. Ślicznie to robisz. Perfekt. I aktywny dokładnie teraz. Głowa na prawo i do tyłu. Ciąg, ciąg, ciąg. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Puścić i dalej pasywne do lewej kolana. Perfekt to robisz. Jeszcze parę sekund. Ciąg, ciąg, ciąg. Daj wszystko z siebie. Ciąg, ciąg, ciąg. Perfekt. Pomalutko, nie szarpać, pomalutko. Trochę rozruszać, nie?
I oczywiście druga strona tak samo. No i teraz lewa strona tak samo. Lewy bark w dół, 45 stopni na lewo i teraz prawa ręka, środkowy palec za ucho. Czas start. I ciągniemy teraz tak naszą głowę do prawej kolana. Prosto siedzieć, prosto siedzieć, lewy bark w dół i rozciągamy tam całą powięź, która jest bardzo często winna za ból głowy, odpowiedzialny za to. Rozciągamy. Bark w dół. I tu tak samo pierwsza aktywna. Teraz głowa chce na lewo i do tyłu. Na lewo i do tyłu. Puścić i rozciągamy dalej. Brodę można trochę bliżej klatki dać. I ciągniemy. I druga aktywna. Głowa chce do góry, do góry, na lewo i do tyłu. Puścić i dalej pasywnie rozciągamy. Pasywnie rozciągamy. Już czuć to bardzo głęboko. I ostatnia aktywna głowa do góry, na lewo i do tyłu. Na lewo i do tyłu. Puść i ostatnie 20 sekund pasywne. Pasywne, ostatnie 20 sekund. Jeszcze 5 sekund wytrzymaj. Dobrze to robisz. Dobrze to robisz. I puścimy pomalutko. Tu tak samo. Tu tak samo. Trochę rozruszać. Perfekt to robiłeś. Jestem dumny z ciebie. Ta ćwiczenia pielęgnuje troszeczkę ten nasz biedny zgryz, który też po prostu cały czas po prostu coś miękkiego po prostu przygryzie. Nie ma nic twardego, dużo jabłko nie zjemy. Zrobimy to w ten sposób. Jedna ręka robimy takie C, tu za brodę. Otwieramy buzię jak najdalej i dodatkowo jeszcze ciągamy naszą dolną szczękę tak jakby Do dołu. Ja tego teraz nie robię do końca, bo muszę tutaj wam podpowiadać, ale tutaj dać głowę trochę do tyłu, żeby później ślina tutaj nie wyleci i ruszamy z czasem. Głowa otwierać, buzia otwierać i ciągnąć tą dolną szczękę do dołu. Jak najbardziej, jak najbardziej. Ciągnąć, ciągnąć, ciągnąć. Ciągnąć, ciągnąć, ciągnąć. Tutaj czuć taki ciąg, idzie tu ucho, tu ucho, wszystko jest normalne. Jak teraz będzie aktywne, spróbujesz po prostu zamknąć, ale trzymasz, trzymasz. Dobra, zamykaj teraz buzię, ale trzymaj. Obciążyć ten mięsień w najdłuższe miejsca. Puścić i dalej ciągniemy naszą szczękę w dół. Dokładnie tu musi być odczuwalny. Ciąg, ciąg, ciąg. Jeszcze ciąg, jeszcze ciąg. 5 sekund i druga aktywna. Dobra, zamykaj buzię. Spróbuj zamknąć buzię, tylko trzymaj. Trzymaj, ani 1 milimetr nie puścimy. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Puść i dalej otwieramy buzię. Ciągniemy naszą szczękę do dołu. W uszy teraz będzie strzelać, to wszystko jest normalne. Wszystko po prostu wróci na swoje miejsca. I zaraz będzie ostatnia aktywna za 3 sekundy. Dokładnie. Dobra, spróbuj buzię zamknąć, tylko trzymaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Trzymaj. Czy 3 sekundy. Puścić i dalej otwieramy. Ciągniemy naszą dolną szczękę do dołu po prostu. Jeszcze 5 sekund, jeszcze 3 i nie zamykaj buzi, nie zamykaj buzi. Dobra, czas teraz puść wszystko i otwieraj własną siłą tą buzię jak najdalej. Otwieraj, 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 jeszcze bardziej, jeszcze milimetr. Otwieraj, musimy ten program zapisać. Jeszcze ciut, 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 jeszcze, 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 jeszcze. Puścić i teraz możesz pomalutko zamknąć, pomalutko. Tu będzie teraz kłucie, możesz strzelać tam, w uchu będzie odczuwalny, to wszystko jest normalne, nie bój się. I tak dbaliśmy dzisiaj o ten nasz zgryz. Już słyszę, jak mówicie znowu to, ale to ćwiczenie jest po prostu tak ważne, że po prostu musimy to co najmniej robić raz w tygodniu, żeby po prostu Zabezpieczyć i zapobiegać na przyszłość po prostu ból w kolana, nie? Po prostu siedzieć na piętach. Siedzieć na piętach jest dla wiele osób już bardzo trudno. One są po prostu ten... Czasem słyszy się takie rzeczy, po prostu ja mam zablokowany staw, bo ja tylko dotąd, reszty już tak boli, już po prostu no dalej po prostu nie idzie. To jest żaden zablokowany staw, tu nie ma jakiś bolec przez twojego kolana, po prostu ten mięsień tutaj jest po prostu za krótko. Jeżeli on jest za krótko, po prostu oczywiście to on tu już jest naprężony, dalej po prostu nie puszcza. I to jest taki jeden z takich powodów, dlaczego te kolana później po prostu lecą, nie? Jak ty jeszcze nie siedzisz na piętach tak jak ja, tylko powiedzmy jesteś w tej pozycji, albo w tej pozycji, albo nawet tu do przodu, to jest żaden problem, to jest akurat w tym moment twoja, w takiej kondycji jesteś i to jest teraz twój start. Tak jak ja zawsze powtarzam, tutaj nie ma zawody, po prostu każdy jest indywidualny, każdy startuje indywidualnie, jeden już siedzi na piętach, drugi już jest tutaj z tyłu, nie? A ty może tutaj zaczynasz, ale to jest absolutne, nie ma znaczenia po prostu, nie? Załóżmy, ty jesteś teraz w tej pozycji, ten, który już tutaj siedzi, ten, który siedzi na piętach, on oczywiście idzie teraz tu do tyłu, nie? Biodra idzie do przodu w ten sposób. I teraz jak biodra idzie do przodu, zaczyna się tu ten ciąg, nie? W ten sposób i tak pracuje się do tyłu. Ten, który dopiero jest tutaj, no on idzie tak, tak daleko do tyłu, aż on czuje taki ciąg, który jest jeszcze do wytrzymania, ale musi ciągnąć. Ten ból może być poniżej rzepki, on może być w środku kolana, przeważnie jest poniżej rzepki, nie? Ale to wszystko jest normalne, to chcemy coś zmienić, to musi troszeczkę boleć. Ok, ruszamy z czasem i po prostu idziesz teraz tak do tyłu, ile dasz tylko radę, nie? Jak to jest teraz w twojej pozycji, tutaj trzymasz i tu ma teraz ciągnąć. I trzymasz się w tej pozycji. Ten, kto już siedzi na piętach, oczywiście siedzi na piętach i robi dalej. I tak tylko czekamy. Dobra, pierwsza aktywna. Oba dwa stopy pchamy teraz do maty. Pchamy, pchamy, pchamy. Aktyw, aktyw. Puścić i idzie milimetr dalej. U każdego. U każdego. Żeby ten ciąg tutaj utrzymać. 5 sekund i druga aktywna.
Dokładnie teraz. Obydwie stopy do maty, do podłogi. Jeszcze 5 sekund. Pchaj, pchaj. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Puścić. I milimetr dalej. U każdego. U każdego. U każdego. I zaraz będzie następna, ostatnia. I teraz aktywne. Oba stopy do podłogi. Do podłogi. Puścić i milimetr dalej. U każdego, uwierzcie mi. I tak pięknie to robicie, że po prostu dołożymy tutaj jeszcze jeden cykl. Dokładnie teraz. Jeszcze raz aktywne. Aktywne. Jeszcze 3 sekundy. Puścić i milimetr dalej. Ok. Jeszcze raz aktywne. Pasywne. Aktywne. Pasywne. Milimetr do tyłu. Jeszcze 3 sekundy. Perfekt. Perfekt. To są takie rzeczy, które po prostu są dla naszych kolana po prostu super, nie? Zawsze jak jesteśmy w tej pozycji, robimy przy okazji też coś dla naszych haluksy, bo jest po prostu jest okazja, nie? Damy te nasze dwie duże palce do maty w ten sposób. Wciskamy ich do maty i teraz idzie kolano jeszcze trochę do tyłu, żeby tu robić tak jakby takie napięcie wstępne. Jeszcze do tyłu, naprężyć, tak. Ruszam z czasem. I teraz obciążymy to. Obciążymy to. Perfekt. Idąc troszeczkę do tyłu, masz pełną kontrolę, ile ciąg. Tu od pięta do dużego palca, do tego dużego stawu. Wszystko rozciągamy teraz. I tu tak samo, aktywne, dokładnie teraz. Te duże palce do maty, wciskaj ich do maty. Jeszcze troszeczkę, ciut, ciut, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Puścić i dalej rozciągamy. To może nawet To może nawet troszeczkę boleć, bo nasze nogi, nasze stopy też są biedne. Cały czas ciasne buty, na płaskim chodzimy. I druga, aktywna, teraz. Oba duże palce pchamy do maty. Pchamy, pchamy, pchamy. 3 sekundy jeszcze wytrzymaj. Jeszcze, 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 jeszcze. Puścić. I pasywnie rozciągać. Tylko czekać. Grawitacja załatwia wszystko. I jeszcze raz. Duże palce do maty. I puścić. Jeszcze raz. Aktywne. Duże palce do maty. Puścić. Jeszcze raz aktywne. Puszcz. Aktywne. Puszcz. 3 sekundy jeszcze. Perfekt to zrobiłeś. Perfekt. To są takie proste rzeczy. Trwa to 20 minut albo nawet nie. Całe ciało jest po prostu rozruszone. On po prostu pragnie takie rzeczy. Sądzę, że też miałeś troszeczkę, trochę szpas z tym wszystkim i widzimy się następną niedzielę.